Wiadomości lokalne, dzień dobry. Policjanci z 5. Komisariatu Policji w Częstochowie wyjaśniają, czy 46-letnia nauczycielka jednej z częstochowskich szkół, opiekując się dziećmi, nie naraziła ich na niebezpieczeństwo utraty życia i zdrowia. Nauczycielka miała około 1,2 promila alkoholu w wydychanym powietrzu i opiekowała się grupą sześcioletnich dzieci z oddziału przedszkolnego. O tej sytuacji poinformował jeden z rodziców, który oddawał dziecko pod jej opiekę. Kobiecie grozi do 5 lat pozbawienia wolności. 12 lat więzienia grozi mężczyźnie, który nietrzeźwy spowodował w ubiegłą sobotę w Kusiętach wypadek. Zginął jego ojciec, kierowca miał zakaz prowadzenia pojazdów. Częstochowscy policjanci zatrzymali nieletnich związanych z udzielaniem środków odurzających swoim rówieśnikom. Szesnastolatka usłyszała 9 zarzutów sprzedaży marihuany oraz zarzut kradzieży telefonu komórkowego na szkodę opiekuna w placówce wychowawczej. Zatrzymano również 16-letniego chłopca, który dostarczał jej narkotyki. Na 3 miesiące trafiła do aresztu Krystyna P., była pracownica banku PKO SA w Częstochowie. Prokuratura postawiła jej 2 zarzuty. Pierwszy dotyczy przywłaszczania pieniędzy z kont zamożnych klientów, a drugi prania brudnych pieniędzy pochodzących z przestępstw. Rozpoczął się nowy rok szkolny. Uczniowie uczęszczają na zajęcia. Rozpoczęcie roku szkolnego to też praca dla strażników miejskich, którzy są zapraszani do placówek oświatowych i prowadzą w szkołach prelekcje na tematy związane z szeroko pojętym bezpieczeństwem oraz ochroną spokoju i porządku publicznego. Po 6 latach funkcjonowania wkrótce zniknie sąd w budynku byłej dyrekcji Huty Częstochowa. Z Rejtana wydziały sądów przeprowadzą się do prywatnej nieruchomości przy ulicy Żwirki i Wigury. 17 września o godzinie 11:30 w sali sesyjnej Częstochowskiego Urzędu Miasta odbędzie się publiczne losowanie składów obwodowych komisji wyborczych dla przeprowadzenia na terenie miasta głosowania w najbliższych wyborach parlamentarnych. W czwartek w Urzędzie Miasta Częstochowa gościła 13-osobowa grupa holenderskich rowerzystów z klubu Rotary, którzy przyjechali do Częstochowy w ramach rowerowej pielgrzymki. Podczas spotkania z prezydentem Krzysztofem Matyjaszczykiem zagraniczni goście opowiedzieli o swoim zamiłowaniu do podróżowania jednośladem oraz wpisali się do pamiątkowej księgi. Otrzymali również materiały promocyjne poświęcone Częstochowie. Duże zmiany od soboty czekają pasażerów częstochowskich tramwajów. Z powodu remontu wiaduktów Alei Niepodległości uruchomiona zostanie zastępcza komunikacja autobusowa. Jednocześnie przypominamy wszystkim kierowcom, że głównie z tego powodu przejazd remontowanym odcinkiem Alei Wolności do Alei Najświętszej Marii Panny jest otwarty tylko dla autobusów komunikacji zbiorowej.
Znamy już dokładne wyniki egzaminu dojrzałości maturzystów z naszego województwa. Po sierpniowych egzaminach poprawkowych zdawalność wzrosła do 85%. Świadectwa dojrzałości nie dostało 15% uczniów. Częstochowski Teatr im. Adama Mickiewicza przygotował pierwszą w tym sezonie artystyczną premierę. W piątek wystawił spektakl muzyczny Do dna Ludmiły Pietruszewskiej z songami Agnieszki Osieckiej. Na scenie zobaczyliśmy m.in. Piotra Machalicę. Kolejna premiera w listopadzie. W tym tygodniu do Powiatowego Urzędu Pracy w Częstochowie przyjadą przedstawiciele Urzędu Wojewódzkiego. Pracownicy Wydziału Polityki Społecznej i pracownicy z Wydziału Nadzoru skontrolują, czy w Urzędzie Pracy przestrzegano zasad przy wydawaniu środków z Funduszu Pracy. Jest to reakcja na wywiad z Markiem Baltem, który ukazał się we wrześniowym numerze Monitora Informacyjnego Rynek Pracy, którego wydanie Częstochowski Urząd Pracy finansuje z Funduszu Pracy i który ma być informatorem o usługach urzędu i instrumentach związanych z rynkiem pracy. Nie jest zgodne z prawem angażowanie środków z Funduszu Pracy na promowanie kandydatów ubiegających się o sprawowanie funkcji posła. Zasadność wydawania pieniędzy z Funduszu Pracy w każdym przypadku kontroluje wojewoda i jego urząd. Stąd w tym tygodniowa kontrola Urzędu Wojewódzkiego w Częstochowie. Będzie płyta z piosenkami Janusza Gniatkowskiego. Tak zadecydowali Krystyna Maciejewska, wdowa po sławnym śpiewaku, Krzysztof Niedźwiecki z zespołu Ptaszyska oraz Jan Szyma, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Gaude Mater i przyszły producent płyty. Nagrania odbędą się w studiu w Częstochowie. Jan Szyma poświęci najbliższy miesiąc na zbudowanie koncepcji finansowania całego projektu. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.